Królem od wieków na polskim stole, obrusem krytym wonnym sośniną, wielka rodzina plenna i swojska, ziemniak lub pyra, gajdok, kartofel. Któż nie pamięta, wspomniawszy młodość, siwy jak popiół, dym z łąki, z rżyska, wydarte ziemi bliźniaczo krągłe, parzące wargi, grule z ogniska. Szarym dnia schyłkiem w dymiących misach, w mundur zapięte po szyję bulwy, srebrzone solą w tunelach nikły gardeł, z twarogiem, masłem ubitym, a gdy dość klusek jarzyn, mięsiwa, tarkę w ruch brała dłoń babci, matki. Płomień spod blachy cygańskiej buchał, skwierczą złociste, skrobiowe placki. Drodzy Państwo, mam nadzieję, że poczuliście zapach ziemniaczanych smakołyków, o których była mowa właśnie w tym wierszyku i weszliście w odpowiedni nastrój, który powinien towarzyszyć świętu ziemniaka. O ile tak, to bardzo mi miło powitać Państwa na tradycyjnych wykopkach, które co roku organizuje nasze miejscowe koło P Z K O w Suchej Górnej. Dzień dobry Państwu. Dzisiejsze wykopki są o tyle wyjątkowe, ponieważ są jedną z szeregu imprez organizowanych w ramach sześćdziesięciopięciolecia Polskiego Związku Kulturalno-Oświatowego. Pozwólcie, że powitam wśród nas zacnych gości, mianowicie naszego pana dyrektora magistra Bogdana Prymusa, dyrektora naszej polskiej szkoły i prezesa miejscowego koła P Z K O, pana magistra Zydra Honzę, czyli Jana. Oczywiście witam wszystkich innych nieznanych mi jeszcze gości i was, jak najbardziej, szanowna publiczności. I tak samo witam bardzo serdecznie wśród nas wszystkie biorące udział w naszym programie zespoły. Czyli witam, biorę to po kolei, witam serdecznie nasze drobnioczki, zimioczki, przedszkolaczki z paniami nauczycielkami, panią Jadwigą Makówką, pani Danutą Mikulą i pani ym, Małgosią Kołodziej-Rogala, dlatego że pani Małgosia wyszła za mąż, tak ja sobie tego jeszcze ciągle nie, nie umiem zapamiętać, jak się nazywa, ale to tak na marginesie. Czyli przepraszam, witam jeszcze raz. Witam tak samo dzieci z naszej szkoły, które dzisiaj będą nietypowo występowały w ramach znanego na całym terenie zespołu ludowego Z Stonawy, mianowicie dziecka ze Stonawy. Dlaczego tak i po co, jak, to wszystko wytłumaczę dopiero później. No i witam także wśród nas zespoły pozamiejscowe, naszych miłych gości, mianowicie Nową Skotniczkę z Lutyni, Orłowej Lutyni, w czele z panią kierownik Darią Woźnicą. Proszę o klaski. No i witam tak samo wśród nas Hawierzowski Babki. No proszę jako pierwsze na parkiet, czy tutaj na scenę, nasze górnosuskie przedszkole, które przeniesie nas wszystkich na krakowski rynek. Na krakowski rynek, na którym dzieją się same niezwykłe, interesujące, barwne rzeczy. Między innymi y, tańcują tam, czy tańczą krakowiaka, w którym się właśnie Państwu nasze przedszkolaki przedstawią. Chciałam tylko tak powiedzieć na marginesie, że dzieci przedstawią się Państwu w całkowicie nowych strojach, które uszyła dla nich pani Klimasowa, która owszem nie chciała, żebym to powiedziała, ale ja zawsze wszystko wytrąbię, więc to na mnie będzie. I po prostu za pani, która jest przychylna zawsze naszej szkole, przedszkolu, oczywiście całej tu wspólnocie P Z K owskiej, czyli dziękujemy jej za to tą drogą i proszę o klaski. Także krakowiaczek Cija krakowskiej natury w wykonaniu dzieci z przedszkola. Prosimy.
Hej, na Krakowie Ej, na krakowskim rynku maki i powoje, maki i powoje. I dziewczęta malowane stroje, chłopcy i dziewczęta malowane stroje. A lajkony, laj, laj, po Krakowie sobie goni. Laj koniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj, laj koniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj, laj koniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj, laj koniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Hej, na krakowskim rynku gołębie zleciały, gołębie zleciały. Słychać, jak tam grają, Maryśkiem hejnały. Słychać, jak tam grają, Maryśkiem hejnały. Dawaj koni, dawaj koni, po Krakowie sobie goni. Laj koniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Laj koniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Laj koniku, laj, laj, poprzez cały kraj, kraj. Laj koniku, laj, laj, poprzez cały kraj. Hej, na krakowskim rynku kręcą się górale, kręcą się górale. Sprzedają tardaki, kupują korale. Sprzedają tardaki, kupują korale.
Laj, bo przez cały kraj. Jestem sobie krakowianka, mam sukienkę po kolanka, mam na głowie piękny wianek, taki zwyczaj krakowianek. Patrzcie, mili moi, krakowianek przy mnie stoi. Lewą nóżką przytupuje. Zaraz ze mną zatańcuje.
Tak, dzieci były na podium krakowskiego rynku, a teraz ich zapraszam wprost na krakowski rynek. Jak mówiłam na początku, że na krakowskim rynku są różne cuda i dziwy, różne zabawy, różne stoiska z różnymi tam dobrociami i nie wiadomo z czym wszystkim. No i właśnie dzieci też wezmą udział w tej zabawie na rynku. Mianowicie y, spróbują troszeczkę y, pojeździć na lajkoniku. No a To teraz wprawdzie nie wiem, czy mi to pasuje do krakowskiego rynku, no ale ponieważ tam może być wszystko, więc zasadzą na rynku krakowskim ziemniaki. Ale one potem je pozbierają znowu. Także y, dzieci się już przygotowały do dwóch szeregów. I teraz, panie nauczycielki, pani Jadzia daje już lajkonika do jednego szeregu, do drugiego szeregu. I teraz chyba wyznaczy lajkonikom jakąś metę. Tak, metą będzie żywa meta pani Jadzia i pani Danka. To najlepiej, bo są takie bezpieczne mety. Więc dzieci, jak polecicie, to wprost w ręce pań kochanych, a pani Małgosia będzie tutaj robiła startera, tak? Czyli na czym polega konkurs? Pani Jadziu, proszę kiwać głową, czy mówię dobrze. Pogalopują do was, pogalopują dookoła was i przygalopują z powrotem na miejsce. Lajkonika przekażą kolejnej y, osobie i rajtujemy dalej. Dobra, czyli przygotuję, to znaczy pytam się, jesteście przygotowani? Aha, pan, pan muzyczny może ponoć puścić muzykę jakąś odpowiednią. No najlepiej ponoć krakowiaka. O ile atmosfera ma... A toż dobre, no, może być i to. Także gotowi do startu już! No, nawet w rytmie. Proszę dopingować naszych zawodników, czy laj, nasze lajkoniki. Tak, dziewczynki jak na razie górą, chłopcy, konia pognać, no szybciutko, tak. Tak, trzecia zmiana. Dziewczynki jak na razie, a dzisiaj właśnie jest Wielka Pardubicka, czyli to mamy aktualne bardzo, tylko uwaga na taksisa po drodze. Szup, szup, jedziemy. Tak. Szybko, szybko. Tak, jedni, drudzy. Tak, like, tak, teraz dziewczynki jakoś się tam nie, no jako to dziewczyny, no niespecjalnie estetycznie siedziała na koniu, więc no, kierunki się nam pomyliły, no to nie szkodzi. Byle z gracją, proszę Państwa, proszę ocenić. Uśmiech i gracja przede wszystkim. No wio, wio, tak, runda honorowa, tak jest. Podziwiamy. No mężczyzna, ratuj sytuację.
Trzecią kosmiczną tam rzuć, no jazda, wio. Tak, brawo. No i wygląda na to, że nasze lajkoniki dobiły do mety, czyli z różnymi przygodami, ale wiecie, że na Wielkiej Pardubickiej bywa też różnie. No u nas to na szczęście nie tak tragicznie, raczej na wesoło, więc prosimy o oklaski jeszcze raz dla naszych krakowiaków i krakowianek. I teraz dzieci będziecie na rynku sadziły ziemniaki, oczywiście na niby, i potem ziemniaczki pozbieramy. Czyli o ile dobrze pamiętam, to pierwsza osoba, czy pierwsze dziecko, to też osoba, no, yy, powinna ziemniaczek położyć, jeden, drugi, trzeci, o ile się nie mylę, dobiec do mety, czyli pani Jadzi, pani Danki, albo kogo tam postawią? Nie? Aha, czyli jak zasadzą, mogą wracać byle prędko, a następny człowieczek zbiera te ziemniaki, zgadza się? No, także jesteśmy gotowi? Tak, rolnicy gotowi? Także przygotujemy się do startu, gotowi już? Pierwszy ziemniak, drugi ziemniak, trzeci ziemniak, paszą. No, tak, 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 szybciutko. Tak, zbieramy, zbieramy. No, mężczyźni są jacyś zgrabniejsi dzisiaj, widzę. Panie, nie dajcie się zawstydzić. Uwaga na kierunek. Sadzimy do góry, tak. A, uciekł nam ziemniak. Dziewczynki, no, meta fałszuje. Tak. Muszę poskarżyć. Ale dobre to, no, no, w ramach, ja wiem, no, kobiecej solidarności, jasne. <laughs> Z gracją, proszę państwa, znowu. To może przyszła modelka. Nic se z niczego nie robi, z uśmiechem, super, tak to ma być. Tak, i która to zmiana, proszę państwa? Zbieramy, sadzimy. No jakoś już to jest teraz nieskoordynowane, ale to nie szkodzi. Tak. O, mężczyźni gotowi, no i mężczyzna zakończy. Nie, chyba nie zakończy, jeszcze ktoś musi pozbierać. O, kto będzie zbierał, pani Danka? Tak, no i jakoś nam to nie wyszło. A wyszło. Nie, no tak, nie wiem, no. Brawo! Brawo! Tak, krakowski rynek uprzątnięty. Byle tak po wszystkich imprezach było posprzątane jak na naszym krakowskim rynku. Dziękujemy serdecznie paniom przedszkolakom za miłą zabawę i zapraszam dzieci na podwieczorek do lokali domu P Z K O, a my będziemy kontynuowali nasz program. Także ja może poczekam, aż dzieci Dzieci się poczęstują kinder jajem, które dla nich ufundowało nasze miejscowe koło P Z K O. Dzieci, może wszyscy razem głośno dziękujemy, co? Trzy, cztery. Dziękujemy. A słabo było. Słabo, jeszcze raz. Trzy, cztery. O, ładnie, pięknie podziękowały dzieci. My też dziękujemy za występ, za konkurs, czyli za miłą dla nas zabawę. No i zapraszamy w przyszłym roku. A teraz, proszę Państwa, kolej na młodzież szkolną.